Budzisz się między pierwszą a trzecią w nocy i nie wiesz, co to oznacza? Zaraz Ci wytłumaczę. Oto zegar aktywności narządów według tradycyjnej medycyny chińskiej. Medycyna chińska mówi o tym, że jeśli odczuwasz jakieś dolegliwości bólowe czy problemy zdrowotne w określonej godzinie, może to oznaczać, że masz problem z jakimś narządem. Przeanalizujmy sobie to razem. Jeśli budzisz się na przykład w godzinach od pierwszej do trzeciej, możesz mieć problemy z wątrobą. Jeśli nie śpisz w godzinach od trzeciej do piątej, mogą odzywać się Twoje płuca. Natomiast jeśli odczuwasz jakieś dolegliwości między piątą a siódmą, Twoje jelito grube może wołać pomocy. Od siódmej do dziewiątej zarezerwowany jest czas dla, do żołądka, natomiast godzina dziewiąta do jedenastej to czas odpowiedzialny za śledzione. Natomiast jeśli coś jest nie tak w godzinie od jedenastej do trzynastej, może odzywać się Twoje serduszko i tutaj ciekawostka, że w tych godzinach bardzo często dochodzi do zawałów serca. Od trzynastej do piętnastej jest czas zarezerwowany dla jelita cienkiego, piętnasta siedemnasta to pęcherz moczowy, siedemnasta dziewiętnasta to nerki, dziewiętnasta dwudziesta pierwsza to osierdzie, dwudziesta pierwsza dwudziesta trzecia to potrójny ogrzewacz. Natomiast Twój woreczek żółciowy może odzywać się w godzinach od dwudziestej trzeciej do pierwszej. Pomyśl nad tym i daj mi znać w komentarzu, czy zgadza się to u Ciebie i zaobserwuj mnie po więcej, znowu Ci coś pokażę.